Nie wpuszczę was! Nie obchodzi mnie, że musimy się uczyć! Możemy pracować jako sprzątaczki! Uff.
Ludziska, dawno nie było odcinka o miłości. Zbierzmy 60 tysięcy lajków, a wydarzy się coś ciekawego.
Czego chcesz?
Chcę tylko porozmawiać, odwiedzić cię.
Jesteś sama?
Sama, samiutka.
Nie masz ogona?
Wszystko z tobą okej?
Czy nikt cię nie śledził?
Powiedziałam im, żeby sobie poszli i cię zostawili w spokoju.
Dziękuję. Nie chcę znowu szkoły w moim domu.
Tak, dokładnie cię rozumiem. Chodźmy, wszystko mi opowiesz. Wszystko będzie dobrze. I co, czujesz się lepiej?
Dziękuję za rozmowę, ale i tak jestem przeciwny.
Dobrze, nie, to nie.
Aaaa!
Ros, znowu spóźniłeś się na zajęcia, a w porównaniu do innych mieszkasz tu. Pani Johnson, a może zadzwonimy po karetkę? Oj, to normalne, że Ros śpi podczas zajęć. Kontynuujmy lekcję. Przegapi zajęcia, będzie miał złe oceny. Wpadnie w złe towarzystwo i mnie nie poślubi. Dobrze, spokojnie, Julka. Przyniosę wodę.
O! Brachu, ty żyjesz! Ja tak, ale zaraz ty nie będziesz. Jak mogłeś brać udział w tym podstępie? To oni mnie zmusili.
Faktycznie, przecież to my krzyczałyśmy. Wszystko jedno, po prostu chcę zobaczyć cię z przyjacielem.
Chciałeś się ze mną zobaczyć? Aha, brachu, brachu! <laughs>
Jurek, przestań się wtrącać w naszą relację. Ostrzegałam cię.
Tak, wszystko pamiętam. Jeśli macie jako zakładnika, mrugnij dwa razy.
Tak, Jurek, mrugaj, co tak patrzysz?
Co ona ci zrobiła?
Nic, po prostu jest dobrym przyjacielem, który nie ingeruje w nasz związek. A co to za nowość?
Jesteśmy w związku?
Tak, przecież tak miło nam się rozmawiało w pokoju.
Zaczynam tego żałować. Dobra, porozmawiamy o tym później. Teraz są ważniejsze sprawy.
Tak, czas na naukę.
Nie, czas stąd spadać. Ale nie my. Tylko pani Johnson.
Drzwi są zamknięte. Otwórzcie! Pani Johnson, Ross upadł tak niefortunnie, że nie możemy. Jak upadł? Przecież widzę, że to on trzyma drzwi. A on tak upadł, że go podnieśliśmy i postawiliśmy przy drzwiach. Aha, to połóżcie go z powrotem.
On utknął.
Utknął w moich ramionach! Co tam się dzieje? Otwierajcie szybko! To znaczy, trzymam go, żeby się nie przewrócił. Inaczej upadnie, uderzy się w głowę, dostanie jedynkę i wpadnie w złe towarzystwo. Tak, tak, pamiętam. I cię nie poślubi. Dobrze, trzymajcie go. Wiem, co robić.
Co wyście odwalili?
No przepraszam, to wszystko, co mogliśmy wymyślić. To co z tym wychodzeniem?
Chcecie się uczyć?
Tak!
Nie!
Tak! A, prawidłową odpowiedzią było nie.
Musimy namówić panią Johnson, żeby odwołała zajęcia, a przynajmniej do otwarcia szkoły. Popieram wszystko oprócz strajku głodowego. A właśnie, brachu, masz coś dobrego w lodówce? No i znowu to samo.
A co mamy zrobić? Pranki już robiliśmy i nie do końca nam się udawało.
Ponieważ wszystko robiliśmy osobno, a teraz zrobimy jednego wielkiego pranka.
Hurra! Jesteśmy drużyną! No nie wiem, wiele małych porażek, czy jedna duża. A ty co? Śmiesz wątpić w Rossa? Julka, ja nie wątpię, ja go po prostu dobrze znam. No dobrze, zdradź nam swój plan.
Ale żadnego nie mam. Myślałem, że wy coś wymyślicie.
No i proszę, dokładnie o tym mówiłam. Musimy pomyśleć, co skłoni panią Johnson do opuszczenia szkoły.
To nie jest szkoła, to jest mój dom.
No, to co, ktoś coś ma?
<gasps> Ja wymyśliłem!
Serio? Dawaj, dawaj, mów co masz.
Serio? Co wymyśliłeś? Dawajcie zamówimy pizzę. Będzie się lepiej myślało.
No przecież wam mówiłam.
A to? Co to za kraina snów? Wow, to świetny plan. Przynajmniej się wyspaliśmy. Będziemy się uczyć z zapałem. To co, Ross już się obudził? Bo przyprowadziłam ze sobą moc, która może obudzić jego ducha. No już, wszystko dobrze. Daniel zastąpi mnie na dzisiejszych zajęciach. Mnie wzywają pilne sprawy. Halo, Konradzik gdzie? W stołówce? Już, już idę. Dla mnie pulpeciki ze spaghetti. Albo nie, z ziemniaczkami.
Dobra, koniec z prankami. Daniel nas puści. To co, może zaczniemy sprawdzenie wiedzy od testu z matematyki? Chyba że macie lepsze sugestie. Mamy! Każdy wraca do domu, a ja pójdę spać. Myślę, że wszyscy są za. Nie. Co nie?
Nie masz nic przeciwko?
Nie, nigdzie nie idziecie. Macie dzisiaj 6 lekcji, a ostatnią z nich jest WF. Ale przecież byliśmy przyjaciółmi na obozie. Obóz obozem, ale piątki ze wszystkich przedmiotów na semestr są ważniejsze.
Sprzedałeś się za piątkę?
Nie sprzedałem, tylko wyświadczam przysługę szanowanej osobie w szkole. Więc tak, piszemy dyktando. Moim przyjacielem jest nasz pies, który ma na imię Tajga. Pewnego dnia z tatą pojechaliśmy na motocyklu zbierać maliny w lesie. Na motocyklu po maliny do lasu. To był bardzo gorący dzień. Ptaki pięknie śpiewały. Tak, Kasia?
Muszę wyjść, to bardzo ważne.
Dobra, wszyscy sprawdzają ortografię, a ty masz 3 minuty.
A pomocy! A pomocy! Pomocy! Pomocy!
Szybko wracać do klasy.
Pomocy!
Kasia, nie krzycz, zaraz cię stąd wyciągnę. Dobra, do dzieła. Gdzie jest peruka?
Sweter pani Johnson?
Chyba widziałam go w szafie.
No co jest, kurde? Jak się tam dostałaś? Coś jest nie tak.
Ludzie, to nie zadziała. Nie wygląda nawet podobnie. I skąd weźmiemy spódnicę? Czemu się tak na mnie patrzycie? Tak, ta spódnica nie przypomina pani Johnson. A co, powinnam się ubierać jak ona?
Tak sobie ciebie wyobrażałem jako dorosłą.
Ross, nie martw się, nie wszyscy mądrzy ludzie się tak ubierają.
Ech. Uff.
O, dziękuję, uratowałeś mi życie.
<gasps> Wracamy na miejsca.
Bardzo się cieszę.
Pani Johnson, już pani wróciła?
Tak, jestem taka zła. Panuje tu bałagan.
Ale pani Johnson!
Przestań już gadać. Dostajesz jedynki ze wszystkich przedmiotów. Wystarczy. Jesteś już wolny. Uff. To co? Chyba wygraliśmy. Chodźmy się napić herbaty.
<laughs> No, chodźmy do kuchni. <laughs> O.
<laughs>
Nie rozumiem. Drzwi się zatrzasnęły. Wyszedł.
Albo ktoś tu wszedł, Sherlocku. Teraz to na pewno zostaniemy ukarani. Co robimy? Ludziska, napiszcie w komentarzach, co zrobić, aby uniknąć kary.
Aaaa! <laughs> Oj! <laughs> Chciałeś się ze mną zobaczyć? <laughs> Nie rozśmieszaj mnie. Jeśli macie jako zakładnika, mrugnij dwa razy.
<laughs>